Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Tak jak obiecałem, pokażę Wam nasze nowe autko rodzinne Volvo X C dziewięćdziesiąt. Także B M W pięćset dwadzieścia poszło w rozliczeniu za to auto, a dopłatę rozłożyliśmy sobie na raty, także nie płaciliśmy żadnej gotówki, bo takiej <laughs> nawet nie posiadamy, także nawet dobrze się złożyło. Słuchajcie, samochód z dwa tysiące ósmego roku, nie jest to jakaś wyposażona bogato wersja, golasek, z tym, że właściciel poprzedni tutaj upgrade'ował do osiemnastocalowych felg wolwowskich, przyciemniane szyby z tyłu i biksenony skrętne. Także tyle z takich bardziej przydatnych gadżetów. Znaczy tak naprawdę te biksenony mi się podobają i się przydają, super się jeździ w momencie, kiedy one skręcają razem z autem. Także tak to wygląda. Mam jakieś tam halogeny. A, nie wiem, czy złapię tutaj tak widać. Także tak to wygląda. Mamy kierunkowskazy oczywiście w lusterkach, to jest chyba standard dla Volvo. Przejdźmy teraz na tył. Tył wygląda w ten sposób, także naprawdę autko przestronne, siedmioosobowe. To jest dwa cztery diesel z silnikiem D pięć. Otwórzmy teraz bagażnik. Także bagażnik jest naprawdę przestronny. Słuchajcie, jedno siedzenie to szóste, znaczy mamy oczywiście dwa siedzenia z tyłu. Jedno jest rozłożone, ponieważ Tomek tutaj siedzi i on powiedział, że nigdzie więcej nie usiądzie w samochodzie. Ale tutaj te siedzenia są przeznaczone tylko i wyłącznie dla dzieci. Tutaj dorosła osoba będzie miała problem, żeby się zmieścić. Natomiast zobaczcie, nawet jak są te dwa siedzenia rozłożone, to i tak mamy dość sporo miejsca, to jest z tyłu w bagażniku. A po złożeniu tych tylnych siedzeń i środkowego rzędu, bo on całkowicie się składa, mamy naprawdę masę miejsca, także możemy spokojnie meble przewozić. Tutaj mamy cup holdery, jakieś dodatkowe jeszcze skrytki po obydwu stronach. Gdzieś tutaj widziałem, są chyba airbagi, czyli poduchy. Są tutaj dwa głośniki, tutaj jeden, oczywiście tutaj drugi do audio. Nie jest pełna skóra niestety, także tutaj siedzenia są pół, nawet nie pół skórzane bym powiedział, część skórzane. Trochę ból, bo przy dzieciach się przyda skóra, ponieważ można łatwo wytrzeć. Zobaczmy teraz sobie środkowy rząd. <clears throat> Słuchajcie, miejsca jest naprawdę sporo, także żeby dostać się tutaj do tylnego siedzenia, składamy siedzenie. To możemy je zupełnie złożyć, jak powiedziałem, żeby było płaskie. Natomiast te siedzenia również przesuwają się w przód i w tył, także można sobie tutaj kombinować. I zobaczcie, to siedzenie tutaj środkowe. Możemy, mam nadzieję, że to mi się uda, podnieść to. Ups. Jedną ręką mi ciężko, ale mamy. Także mamy taki booster seat, to się nazywa, dla dziecka. Także może sobie tutaj dziecko siedzieć. Ja teraz to złożę. Także miejsca mamy naprawdę sporo w aucie. Każdy ma praktycznie swoje siedzenie. Także spokojnie pięć dorosłych osób będzie mogło podróżować plus dwójka dzieci. Nie ma problemu. Tutaj właśnie, jak mówię, tu podróżuje Tomek, a koło niego zawsze siedzi pies. Także pies też również ma swoje miejsce. Siedzenia tutaj z tej strony to pokażę, mają również wsparcie dla odcinka lędźwiowego. Nie są niestety elektryczne.
Aluminiowe wykończenie w samochodzie. Tutaj mamy cup holder. Chyba tutaj się go wyjmuje dokładnie. Mam dwa kubki, mamy popielniczkę i gniazdo do ładowania dwunastowoltowe. I przejdźmy teraz może do naprzód samochodu. <clears throat> Także jak mówię, tutaj auto nie jest jakoś wypasione, zobaczcie, nie ma nawet nawigacji. Także musiałem kupić TomToma, chociaż ten TomTom naprawdę jest wypasiony i powiem wam szczerze, że nawet ta nawigacja w moim B M W się chowała. Była nędzna w porównaniu do tego TomToma, także nie ma tego złego, co na dobre, czego, co na dobre by nie wyszło, tak chyba się to mówi. Deska rozdzielcza szału nie robi również, to mamy audio nasze. E, także możemy sobie, nie ma niestety U S B, nie wiem dlaczego. Mm, nie mam włączonego kluczyka, także zaraz odpalę kluczyk, to zobaczymy. Nie mam U S B, także ból, to mnie boli bardzo. Nie ma zmieniarki, również jest tylko jeden C D, także to niezbyt mi się podoba. Oczywiście mamy dwustrefową klimatyzację, podgrzewane fotele, jak mówiłem, skrętne ksenony. Tutaj mamy do ładowania wejście, czyli zapalniczkę, ogrzewanie tylnej szyby, bla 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 i tak dalej. Skrytka dość duża, na szczęście bałaganu w niej nie ma, podświetlana. Także wszędzie, jak mówię, są wykończenia mm, aluminiowe. Tutaj, o, tu jest bałagan, mamy podłokietnik. Tutaj mamy, słuchajcie, e, A U X, także mogę sobie z M P trzy słuchać dzięki temu muzyki, chociaż dobre i to. Aczkolwiek powiem wam szczerze, że w aucie z tego rocznika coś takiego jak U S B powinno istnieć. A kierownica oczywiście ma cruise control, czy znaczy nie kierownica, samochód posiada, e, to się nazywa tempomat, tak? Także to jest w standardzie, także żadne dodatkowe wyposażenie, tak samo jak klima dwustresowa to jest standard. E, dalej tutaj mamy oczywiście kontrolery do radia, włączniki do świateł, światła tutaj cały czas się palą. Hamulec ręczny, słuchajcie, to jest tutaj. No i zooma zrobiłem. Nie wiem, czy to zobaczycie. A nieważne, taka, taka nóżka jest jak w Audi Q siedem. O, widzicie tą nóżkę? Widać tam ją. Także tak to się robi. Jest to automat oczywiście sześciostopniowy. Także ja może teraz odpalę samochód. Dajcie mi chwilę. No i znowu zooma zrobiłem. Wyłączymy muzykę. Teraz piszczy mi, że pasów nie zapiąłem. Także silniczek ładnie pracuje, podoba mi się. Przebieg pięćdziesiąt dwa tysiące z kawałkiem mil, także nie jest wiele. Średnie spalanie, zobaczcie, tu po mieście jeździłem cały czas, żadnej trasy jeszcze nie zrobiłem. dwadzieścia siedem i dziewięć mil na galon, czyli jakieś około dziesięć, pewnie jedenaście litrów może przeciętna, także naprawdę nie jest źle. Na baku zrobiłem na razie dwieście dziewięćdziesiąt mil, a mogę zrobić jeszcze około sto czterdzieści. Oczywiście nie wiem, na ile to jest akuratne, także sprawdzę jeszcze zalewając oczywiście samochód i zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Także bardzo prosty, podstawowy, słuchajcie, komputer, e, komputer pokładowy.
Szybkość pokazuje i tak dalej, także żadna, mówię, żadna rewelacja. Oczywiście elektryka, ale to też jest standard, także nie ma to o czym mówić. Audio nawet całkiem fajnie gra, ale w B M W u mnie grało lepiej, wam powiem szczerze. Lusterko oczywiście mamy tutaj samo ściemniające się. Mamy teraz niezapięte pasy oczywiście. No i oświetlenie naszej kabiny i tak dalej, i tak dalej. Także autko podoba się nam bardzo. Bardzo wygodne, bardzo komfortowe. Ja może zgaszę samochód. No, bardzo komfortowe auto, słuchajcie. Wyjdę jeszcze raz na zewnątrz. Tutaj w środku więcej nie ma co do pokazywania. To nie jest B M W, gdzie tam był iDrive i było masa ukrytych funkcji. Także my jesteśmy bardzo zadowoleni. Samochód nie był drogi, wam powiem szczerze, w porównaniu do konkurencji, czyli B M W X pięć czy też Audi Q siedem. Także, e, naprawdę jesteśmy, e, powiem tak, to samochód jest, spełnia nasze oczekiwania, o tak powiem, w ten sposób. To ma być auto rodzinne, wygodne dla nas wszystkich. Słuchajcie, to tyle chyba na dzisiaj ode mnie. Ja wam bardzo dziękuję. Pozdrawiam i do kolejnego razu.